I co? <laughs> Widzę, wracasz tutaj z podkulonym ogonem i mówisz, no dobra, Julian, miałeś rację. Morbius jest jednak genialny. No a i co? Musieliście poczekać tak długo, musieliście obejrzeć Madame Web, by zrozumieć, ile geniuszu i autora jest w Jaredzie Leto. Teraz dopiero doceniacie, jak zły może być film, gdy zobaczyliście, że Madame Web nie do końca nawet filmem jest. I co? I co? I każdy z was, jak jeden mąż w tym momencie mówi, no dobra, jakby leciał Morbius, to ja bym poszedł jeszcze raz na Morbiusa. I macie rację, bo tam możecie narzekać na wiele rzeczy. Bo tam możecie narzekać na wiele niezrozumiałych decyzji. Ale nie możecie narzekać na brak rozrywki. A tutaj Madame Web mówi, ha, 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 potrzymaj mi piwo, albo w moim języku, ha, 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 potrzymaj mi kupę i ja ci pokażę, jak zrobić film, który nie daje ci absolutnie żadnej rozrywki na żadnym poziomie. Jednocześnie dba o to, żeby 5 osób, które odpowiedziają za napisanie scenariusza i historii, miało pracę w Hollywood przy kolejnych projektach. Nie wiem jak, ale najwyraźniej im gorsze rzeczy piszesz, tym więcej masz pracy.
That man's trying to kill you.
Why? Who are you? What is going on?
I can see the future.
Nie wiem, jak omawiać z wami film Madame Web. Bardzo uczciwie. Bo to nie do końca jest film. Bo to nie do końca jest projekt. Wydaje się to mrocznym żartem, który będzie robił wszystko tak, byśmy przestali kochać kino. Byśmy już nigdy nie weszli do kina z nadzieją <gasps> doświadczenie. Byśmy zginęli i by nasz entuzjazm po seansie Godzilla Minus One został wykasowany. By nasza wiara w sztukę została zmiażdżona. Bo tutaj wiele rzeczy się dzieje. Poznajemy Dakotę Johnson jako Madame Web, która pewnie ma jakieś imię. No okej. Cassandra, super. Kasy na nią mówią. Poznajemy 3 nastolatki w bardzo dziwny sposób kręcone i bardzo dziwnie ubrane, które biegają. Spoko. Poznajemy Ezekiela, ale czy poznajemy? Wy na mnie patrzycie, ja na was patrzę. Bo moim zdaniem nie poznajemy Ezekiela.
A jeżeli nie wiemy, kim jest Ezekiel, to jak mamy prawo go oceniać? Wiemy tylko, że zaczął z niczego. Ja też zacząłem z niczego. Czy to znaczy, że ja jestem jak Ezekiel? Ojeju, jeju. Mamy też wujka Bena, który nie jest wujkiem Benem. Ha, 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 ha. Ale wiecie, nazywa się Ben Parker. Mrugamy do ciebie, ponieważ nie możemy w filmie użyć słowa Spider-Man, nie możemy użyć słowa nawet Spider-Web, nie możemy użyć słowa Peter Parker, ale zrobimy absolutnie wszystko, żebyśmy my, jako widzowie, wiedzieli, że to jest ten sam świat. Jest wujek, jest mama. Taty nie ma, bo tata jest na jakiejś misji, a tak naprawdę jest agentem. Jest dom. Nawet w tym filmie myśli sobie, o kurczę, co możemy zrobić jeszcze ze Spidermana, ale zrobić to źle. Skoro w Spidermanie jest z wielką mocą, wiąże się wielka odpowiedzialność. To tu powiedzmy, gdy zrozumiesz swoją wielką odpowiedzialność, to nadejdzie wielka moc. Widzieliście, co zrobili, nie? Na zasadzie, ja wam wytłumaczę. Lewo, prawo, prawo, lewo. Ja wiem, to jest pisanie masterclass. Jak piszesz, jak przepisujesz książkę jako pracę domową i wysyłasz to do profesora, to robisz więcej niż zamianę początek zdania, koniec. Blip. Bo wiesz, że każdy system plagiat to wyłapie. A tutaj powiedzieli nie. Wyzywam cię, system plagiat, sprawdź, czy wyłapiesz, co tu się dzieje. Uff. Ten film, jeżeli używamy słowa film, a ja wiem, że jest to dosyć ryzykowne, nie za bardzo wie, co robi ze sobą, nie za bardzo daje nam bohaterów. Bo nasza Dakota Johnson, która jest najbardziej nielubialnym człowiekiem w historii nielubialnych ludzi. Ona jest opryskliwa, dziwaczna, wycofana, ale mimo wszystko wszyscy wokół zapraszają ją wszędzie, chcą być jej znajomymi, chcą z nią spędzać czas. Ona odrzuca karteczki od dzieci. Małe dziecko daje kartkę, wiecie, o co chodzi. Kartkę, gdzie coś narysowało. I scena się zatrzymuje na 3 minuty. <gasps> I ujęcie na Dakotę. O kuwa, o kuwa, o kuwa, o kuwa. Scena na Bena Parkera. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. A my wszyscy w kinie. No kuwa, weź kartkę i spierdalaj, wyrzuć to gdzieś. Nie. To ona najpierw. Nie, o Jezu, dzieci, fu, ble, ludzie, ble, związki, ble, znajomi, ble. A przyjdziesz na grilla? No dobra, przyjdę. Ja tak, kuwa, kim ty jesteś, kobieto? Ale co jeszcze lepsze, ona nie chce wziąć tej kartki od dziecka, gdzieś tam rodzinę kogoś tam uratowała. Nieważne, okej. Nie chce wziąć tej kartki, bo ona nie chce się przywiązywać, nic z tych rzeczy. Ale potem ona ma w domu swoją wielką teczkę, wielki neseser.
I w tym neseserze ma wszystkie dane o swojej mamie, bo mama nie żyje, zaraz do tego przejdziemy. Ma wszystkie dane o swojej mamie i uważa, że tam ma wśród tych wszystkich danych o swojej mamie notatnik, zdjęcia i tak dalej. Ona bierze tą zwykłą kartkę od tego zwykłego dziecka. Takich dzieci, które narysowały kartki dla naszych paramedików, czyli naszych ratowników, ona mogła dostać pewnie z 50. Ale akurat ta jedna, tej jednej dziewczynki, która już nigdy nie wraca w fabule, ona ją musi dać wśród najważniejszych rzeczy dla niej w życiu. Czyli nie chcę, mam to w dupie, brzydkie, w ogóle mam ble, ale chowam to wśród rodzinnych rzeczy, mimo tego, że nie ma tutaj ani sekundki zagrania ja się boję dziecka, bo chciałabym mieć dziecko, ja się boję rodziny, bo martwię się, że stracę moją rodzinę. Nie, nie, nie. Zresztą ten piękny neseser jest bardzo ważny. On jest bardzo ważny, ponieważ nasza biedniutka Kasandrunia, która jest sierotą, urodziła się, bo musicie to połączyć, bo ona się nie urodziła w Nowym Jorku. Nie, nie, nie. Ona się urodziła w Ameryce Południowej. Została odebrana przez spider ludzi, pająko istoty, arachno istoty, bo wiecie, Spider-Man nie, arachno ludzie w wielkiej jaskini, gdy jej mamusia została zabita przez złego Ezekiela, ale próbowali ją ratować jedynym stworzeniem, którego jad ratuje ludzi. Bo istnieje specjalny pająk, którego jad ratuje ludzi. Powtórzę to jeszcze raz. Pająk, który jak ugryzie, to nie zabija, to wzmacnia, to daje supermoce. Wyobraźcie sobie, że jesteście tym pajączkiem, że rozmawiacie z Bogiem. I ten Bóg mówi tutaj, ty czarna wdowa, no to kurwa paraliż w 5 minut. Ty ptasznik, boli tak, że ja pierdzielę. Ty inny pająk z Ameryki Południowej, no dobra, ty robisz ogromny ból, ale sprawiasz też, że wielgachnym facetom wielgachno staje na 4 godziny. Tak, to prawda, jest jeden pająk południowoamerykański, którego ugryzienie jednym z efektów ubocznych jest wielogodzinna, niezwykle bolesna erekcja. I ten pająk mówi, <laughs> to ja się będę chował w spodniach i ciach, ciach, ciach. I przychodzi nasz pająk z Madame Web, mówi, no dobra, komu będę robił krzywdę, żeby móc kuwa żyć? Nie, nie, nie. Ty będziesz sprawiał, że te osoby, które cię zabiją ręką, będą jeszcze silniejsze. To jak ja będę polował? Ty nie polujesz. To jak ja jem? Ty nie jesz. Ale to kim ja jestem? Jesteś manekinem, jesteś nikim. Jesteś magicznym pająkiem arachno ludzi, którzy chowają się po jaskiniach. Nie mogę być jak czarna wdowa? Nie. Ale nie. <laughs> Wchodzi biało-różowy pająk na klatę mamy Madame Web. Gryzie ją, od razu ją gryzie, a mama i tak umiera, więc taki dupa nie pająk, ale nasza Madame Web rodzi się z mocami. I ona rodzi się z mocami w jaskini, w jeziorze w Ameryce Południowej. Aha. I nagle, nic tego, nic nowego, Jestem w Nowym Jorku. Byłam całe życie wśród rodzin zastępczych, bo ci ludzie arachnini ubrani w nic, nagle po pierwsze mówią po angielsku, po drugie najwyraźniej mają zajebiste dostępy do pomocy społecznej i potrafią odesłać dziecko, noworodka, do Nowego Jorku. I dlatego właśnie mamy ten wielki neseser, dlatego w neseserze mamy notatniki, zdjęcia, zdjęcie z Ezekielem, ale mamy ten notatnik jest najważniejszą rzeczą, wiecie, chowa to pod łóżkiem, wraca czasem smutny dzień, otwiera i czyta, ale gdy nagle słyszę od kogoś, a może to był arachno człowiek, to ona tak, <gasps> poczekajcie, ja muszę wrócić do domu na 3 godziny i przypomnieć sobie, co ja mam w tym moim notatniczku, w tym moim neseserze, gdzie mam wszystkie informacje o mojej mamie, które znam na pamięć, które przeczytałam milion razy, które czytam na głos i to wszystko. Ja po prostu mam w tym paluszku, bo kocham moją mamę tak bardzo, to jest dla mnie taka wielka trauma. Ale nie pamiętam. I muszę wrócić nagle tak, <gasps> Spider? Arachno, przepraszam, arachno, ludzie, o, faktycznie było napisane, to ja wracam. Jezus Maria! Co tu się, ale co tu się dzieje? I to jest takie męczące, ponieważ ten film nie próbuje udawać, że tam kolekcja scen tworzy sens. Dlatego Morbius przeskakuje, głupi, ale ty czujesz, że tutaj przyszedł Jared Leto, powiedział, robimy, kurwa, po mojemu. Aaaa! Energia Jareda Leto jest najlepsza. Najlepsza. Ja w ogóle chcę kolejny film, żeby Jared Leto reżyserował, scenariusz robił i zagrał główną rolę. Ja chcę Jared Leto The Movie. To jest moje marzenie. Ale dobra. Zastanawiacie się pewnie. Ja sobie tu gadam, gadam, już zgadam z 10 minut, tak mi pokazuje moje narzędzie. Dlaczego nie omawiasz filmu Madame Web, który w zwiastunie ma 3 spider-bohaterki, który w zwiastunie ma arachno człowieka, no i w którym mówi o superbohaterach. Bo wiecie, film, który promuje się marketingowo trzema młodymi, pięknymi kobietami w obcisłych strojach, i one gdzieś tam pozują w obcisłych strojach, w całym filmie nie ma ani jednej sceny dziejącej się w rzeczywistości, gdzie którakolwiek z tych trzech pięknych kobiet jest w jednym z tych obcisłych strojów. Ty tam podnosisz rękę w świecie... Dlaczego powiedziałeś w świecie rzeczywistym? Ponieważ na samym początku dostajemy sekwencję snu, gdzie mamy nasze trzy dziewczyny bardzo szybko współpracujące ze sobą. Swoją drogą, wyglądające jakby nie były dużo starsze niż są. I na samym końcu mamy sekwencję wizji przyszłości, gdzie nasze trzy dziewczyny znowu przez chwilkę są razem. Łącznie w dwugodzinnym filmie nasze dziewczyny, trzy super spider bohaterki, są na ekranie w spider stroju około minuty 30 sekund.
Zatem tak, jeżeli liczyłeś na Sydney Sweeney o piętym stroju seksualizowaną, by móc sobie ją ładnie pooglądać, to producenci mają dla ciebie rozwiązanie. Bo to, że Dakota Johnson nieustannie chodzi w jednym stroju komiksowym, bo jest komiksowy i <laughs> nawet jak leci do Ameryki Południowej, bo o, dobra, zaraz do tego przejdę, zaraz do tego przejdę. Nie mogę wam wszystkiego powiedzieć, bo ja pierdolę, ale wiecie, jak to jest, jak jesteś sierotą i nie tylko sierotą, ale jesteś sierotą pracującym jako ratownik, to masz całkiem niezłe mieszkanie na całkiem wysokim piętrze, a gdy jesteś poszukiwany przez policję, gdy jesteś poszukiwany o porwanie i oficjalnie to jest ogłoszone i policja uważa, że porwałeś trzy osoby, porwałeś taksówkę, która na górze ma taki pierdolony numer swój i ty tego numeru nigdy się nie pozbyłeś, to nikt nie jest w stanie cię znaleźć. Ty tą samą taksówką podjeżdżasz pod lotnisko ze swoim pieprzonym paszportem i lecisz do Ameryki Południowej i wracasz z Ameryki Południowej i nie ma z tym żadnego problemu, bo po pierwsze, masz ogrom pieniędzy, by to zrobić, jesteśmy po 11 września 2001 roku. Nikt cię nigdzie nie znalazł, żaden inny taksówkarz jeżdżący po mieście wiedzący o tym, że ktoś kuwa ukradł nam naszą żółtą taksówkę z takim a takim numerem, cię nigdy nie znalazł i ty jeździsz nią wszędzie, w dodatku masz pieniądze na wszystko. No, jak ja mam o tym filmie mówić? Jak ja mam o tym filmie mówić? Jezus Maria. A miałem mówić o seksualizacji naszych kochanych dziewczyn. Ponieważ jestem przekonany, że producenci wybrali, dobra, każda z nich musi być jakoś ubrana. Ty bądź ubrana, dziewczyno jedna, ja nawet, jak ona się nazywa? Ania, Julia, powiedzmy, o, ona się nazywa Mati. Mati, ty ubierz koszulkę bardzo krótką, żeby było widać twoją piękną tutaj, wiecie, talię, żeby było widać pępuszek i będziesz wyglądać tutaj tak sexy. Ty wybierz się jakoś inaczej, ty Ania Corazon, grana przez Isabel Merced, którą ja uwielbiam chociażby z Dora the Explorer. Ty będziesz wyglądać trochę bardziej niewinnie, ale ty, Sydney Sweeney, mamy tutaj strój z wersji porno nieudanej uczennicy i jego nauczyciela. Czyli strój uczennicy, który ma bardzo krótką miniówę i co, zmieścisz się w to? I wiesz co, damy ci jeszcze okulary i zachowuj się jak taki nerd trochę, ale my tak czy siak zadbamy, żeby dodać chociaż jedno ujęcie upskirt. Żeby przypadkiem chociaż jeden z naszych fanów mógł zobaczyć twoje pośladki przez kawałek sekundy. Ja nie, swoją drogą, ja nie wierzę, że to jest decyzja pani reżyser. Nie wierzę. Ja wierzę, że po prostu kręcono jakąś tam scenę i w pewnym momencie ona wbiega po schodach, kamera idzie za nią, więc to złapali i w montażu ktoś powiedział, nie, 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 no my tego nie dajemy. I któryś z producentów powiedział, nie, to musi zostać tu, ponieważ gdy ten film wyjdzie na Blu-ray i tak dalej, ludzie będą kupować, będą robić screeny i będą, patrzcie, kurwa, pośladki nastolatki.
Nie mam siły. Bardzo uczciwie nie mam siły. Ja teraz powinienem wam opowiadać dalej o kolejnych rzeczach, ale o czym ja wam opowiadać, skoro tu nie ma nic sensu, nie ma tu żadnej mocy superbohaterskiej. Na końcu nasza główna walka dzieje się w budynku, na którym przypadkiem jest ogromny neon, gdzie jest napisane Pepsi Cola. I Pepsi zabija złego, bo wiecie, Pepsi zabija w tobie złego. Uuu. Nasza bohaterka, spadając do wody, dostaje promieniem w oczy, nasza Dakota oczywiście. I to jest jedyny promień, który uderzając cię w oczy, paraliżuje cię. Jak? Nie wiemy. Nie pytajcie, nie pytajcie, nie wiemy. Ech. Ale dobra, to powiem wam o tym, co jest dla mnie najbardziej zaskakujące tutaj. Bo wydaje mi się, że zwróciłem już uwagę na wszystko, żebyście wiedzieli, że to nie jest film. No oczywiście uciekamy przed Ezekielem, bo Ezekiel chce zabić nasze trzy nastolatki i przypadkiem właśnie Dakota się napatocza, bo zaczyna widzieć przyszłość, łoho, ho, ho, i Dakota bardzo musi się nad tym zastanowić, bo ona bardzo lubi się zastanawiać. To za każdym razem, gdy ma jakąś tam wizję i wraca, ona ma takie o, o. W ogóle znowu odnośnie jej lubialności, ona dostaje bardzo ważną scenę bycia lubialną, zostaje zaproszona. Pamiętajcie, nie lubię rodziny, nie lubię dzieci, nie lubię spotkań z ludźmi, nikogo nie lubię, jestem bardzo aspołecznym typem, nikt mnie nie lubi, ale wszyscy mnie kochają. Jestem zaproszona na zabawę z mamusią Petera Parkera i będziemy wybierać imię Petera Parkera. Zgadnij, jakie imię mu wybrałam. Jedna osoba podaje, druga osoba podaje. I wiecie, i po pierwsze ta scena trwa z 5 minut, po drugie, wyobraźcie sobie, że nasza kochaniutka Cassandra jest na tyle kutasem, że ona po pierwsze nie bierze udziału w grze, po drugie jest niemiła. No wyobraź sobie, że do twojej żony, do ciebie, jeżeli jesteś kobietą, przychodzi na twoją imprezę jakaś baba, która po prostu psuje wszystkim. Wiecie, ma być wpisane, jakaś zabawa jest o tym, że jakieś twoje wspomnienie z twoją mamą. Żeby jaka taka zabawa. Jedna osoba opowiada, druga osoba opowiada i nagle jest Cassandra, Cassandra da pustą karteczkę i a dlaczego nie ma żadnego wspomnienia z mamą? I Cassandra odpowiada, gdy mamy zakuwa za chwilę, zamiast powiedzieć, nie, przepraszam, muszę iść, cokolwiek, żeby nie zrobić depresji mamie, która zaraz będzie rodzić. To ona mówi, moja mama zginęła, gdy mnie urodziła. Nie mam żadnego wspomnienia z żadną mamą. Innymi słowy, pamiętajcie, mówimy o osobie, która ma hajs, żeby polecieć tak o do Wenezueli czy gdziekolwiek, która ma hajs, żeby mieć naprawdę zajebiste mieszkanie, jako kuwa pieprzony paramedik, który zarabia bardzo mało, ale najwyraźniej nie miała żadnej mamy zastępczej, czyli była calutkie życie w sierocińcach, bo nie ma żadnego wspomnienia z żadnym mother figure, żadną postacią kobiecą, która była jej matką. Nawet żadna opiekunka z żadnego sierocińca nie była dobra. Nie mogła nic sobie przypomnieć. Ważne, żeby było zjebać imprezę dla calutkiej rodziny, dla bardzo, bardzo zaciążonej kobiety, która po prostu chce się bawić z innymi kobietami. To jest nasza Cassandra Cain, to jest nasza Cassandra Web, nasza główna bohaterka. Ale ja nie o tym chciałem gadać.
Ja chciałem mówić o Ezekielu, bo przecież nie ma filmu o superbohaterze bez superzłoczyńcy. Zatem czekajcie, ja wymieniam baterię, bo rozładowałem baterię i pogadajmy o Ezekielu. Ezekiel, dobra. Każdy dobry film superbohaterski ma dobrego złoczyńcę, którego kochamy nienawidzić, którego nienawidzimy kochać, który jest wspaniały w tym, jaki dziwny jest. Matt Smith tańczył. Uuu. I nie chciał seksu, wolał skakać na chłopców. Inna sprawa, kiedyś o tym jeszcze pogadamy. Ale tutaj mamy Ezekiela. Tego z pająka, który nie może się nazywać pająkiem i nie może jego strój przypominać za bardzo pająka, pająka, bo nie można tego zrobić w związku z umową z Marvelem. Ale to jest wciąż pająk. Kim on jest? Otóż on ma dwie ważne sceny wprowadzenia. Raz jest sobie z mamą. Dawno temu jest sobie z mamą naszej madamki w Wenezueli, poluje na tego pająka i nagle pium, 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 zabił dwie osoby, strzelił do mamuni, bierze pająka, mówi: a pająk, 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 pająk. Uuu, zaczynałem z niczego i ten pająk, pająk. Myślisz sobie? No wiecie, to jest wprowadzenie postaci. Będziemy wiedzieć więcej. Myślicie, że będziecie wiedzieć więcej? Otóż następnym razem, gdy widzimy Ezekiela, ma po prostu na najwyższym piętrze jakiegoś budyneczku ogromny suit, bo najwyraźniej jest bardzo bogaty. Dlaczego jest bogaty? Nie wiemy, co robi. Nie wiemy, dlaczego to robi. Nie wiemy. A co wiemy? Że chodzi do opery, bo wiecie, złoczyńca, jak macie cechy, chodzi do opery. Uuu, kutas. Od razu kutas. Jak widzi, w ogóle powinni się stać przed operami w każdym miejscu, gdzie jest opera i obserwować tych facetów szczególnie. Każdy, co drugi to kutas na pewno, co drugi to złoczyńca. Co drugi. Więc on chodzi do opery, podrywa kobiety i potem je jadem w nie. Bo on ma taką moc, że jak cię złapie, to cię jadem. Po co? Żeby dostać twoje jakieś kody. I dostaje kody do jakiejś super, hiper, łubu-dubu firmy informatycznej, która ma dostęp do wszystkich kamer na całym świecie, wszystkich telefonów na całym świecie, wszystkich urządzeń na całym świecie. Nieważne, czy są podłączone do internetu, czy nie są podłączone do internetu, ale to może obsługiwać na całym świecie jedna osoba, która nie wiadomo dlaczego mieszka albo pracuje i mieszka w tym jednym pokoju wielgachnego suita naszego Ezekiela i w tym momencie myślisz sobie, okej, dobra, coś będziemy wiedzieć. I Ezekiel do niej podchodzi i mówi do niej: znajdź mi te złe młode nastolatki, które chcę zabić. Bo nie ma w tym nic złego, że 50- czy 60-letni chłop chce zabić trzy nastolatki, w tym dwie wyglądające mocno seksualizująco. Nic złego. I gdy ona mówi, no tak, szukam, robię co mogę, podłączam się wszędzie, bo jestem najlepsza, to on do niej mówi, nie bez powodu, zacząłem z niczego i teraz jestem tu. Tak.
To jest wszystko, co o tobie wiemy? Aha. Gdzie pracujesz? Pff. Czym się zajmujesz? Pff. Do czego wykorzystujesz moc tego pająka? Pff. Dlaczego twój pająk, złapany w 70 którymś roku, 70 powiedzmy, ma 30 kilka lat i żyje z tobą dalej? Bo on ma tego pająka, on go bierze na rękę, ten pająk mu łazi i tak dalej. Ale wy powiecie, no dobra, no ale może nauczył się je rozmnażać. Co on kurwa jest? Richard Hammond z Jurassic Parku wziął, wyciągnął jakąś krewkę, wziął pająka i wrzucił tam komara. Weź ugryź pająka, ja cię teraz zatopię w bursztynie, teraz wyciągnę z bursztynu krew i zrobię ci kurna z tego nowego dinozaura, który będzie pająkiem jednocześnie. To jest niesamowite, że złoczyńca nie istnieje w tym filmie. On biega i gania je i czasami Madame Web wjedzie w niego autem, albo wjedzie w niego drugim autem, ale co tu się dzieje? Zatem nie mamy złoczyńcy, nie mamy lubianego bohatera, nie mamy trzech superbohaterek. Mamy trzy biegające dziewczynki i mnóstwo tych ujęć jest takich, ej, a może wskażemy trzem nastolatkom, w tym jednej bardzo takiej skromnej i drugiej też bardzo skromnej, pójść do dinera, wskoczyć na stół wokół 4 czy 5 chłopków młodych i zacząć tańczyć, jakby to był kurwa striptease! Bo to jest dokładnie to, co robi każda kobieta. Drogie, drogie panie, drogie oglądające mnie nastolatki, to jest to, co robicie, nie? Bo ja czasem jak idę do kawiarni, do Starbucksa, staram się wypić kawę w Starbucksie, a nagle wskakuje dziewczyna, seks, seks, seks. No kurwa mać! Tęsknię. Tęsknię za Morbiusem. Tęsknię za moim kochanym Jaredem Leto. Bo on przynajmniej dał mi pytania. On sprawił, że zacząłem szukać. Że chciałem zrozumieć, co tam się wydarzyło. Ja wciąż mam taki dokument, jaki był Morbius. Bo wciąż wiem, że tam było ze 3 inne filmy. Tutaj jestem pewny, że nie było żadnego innego filmu. Że tu nawet nie było filmu, bo tak mamy pierwsze ujęcie, Dakota zrobiła cięcie, dalej. Tutaj dziewczyna podniosła jej się sukienka, dalej. Super, więcej seksu. Ale pamiętaj, jesteś w porno, gdzie masz udawać, że jesteś taka niewinna i masz okularki, ale jesteś ubrana jak schoolgirl. Nie, nie, proszę państwa. Proszę państwa, to nie jest film. I oczywiście jest dużo więcej durnych scen. I chyba osiągnięciem jest to, że w pewnym momencie nasza Madame Web uczy się tego, że jedną z jej supermocy jest to, że potrafi być w różnych miejscach naraz, ponieważ, uwaga, uwaga, potrafi swoją duchową, nieduchową postać przenieść w różne miejsca koło siebie i 3 duchowe Madame Web podnoszą 3 Spider-Womanki, bzium, W tym samym czasie pan Ezekiel on jest cierpliwym człowiekiem. Co prawda, lada moment może umrzeć, ale on obserwuje, co ona robi i dopiero gdy ona podnosi te wszystkie trzy, on mówi: aha, to ja może cię uderzę. Mimo tego, że mam taką moc, że gdybym cię dotknął, to byś umarła od jadu, ale to ja cię jednak uderzę, ale dopiero wtedy, gdy podniesiesz te wszystkie trzy dziewczynki, żeby im się krzywda nie stała, mimo tego, że ja chcę je zabić. Mimo tego, że ja chcę je zabić, ponieważ mam sen taki sam od iluś tam lat i jestem bardzo creepem w tym, jak o tym mówię, chociaż nigdy nie zastanawialiśmy się, dlaczego on ma je zabić, dlaczego, w czym one mu zagrażają, bo mają go zabić, no, znaczy nawet nie wiemy, no on mówi, że umiera, ale przeszkadzają mu w czym? Czy on ma być królem? Czy chciałby zostać najlepszym szachistą na świecie? Czy chce na starość grać w kosza? Nie wiemy nic. Więc skoro nie wiemy nic, to my nawet kurwa... To jest przepiękny film. To jest przepiękny film w tym, jak bardzo nie jest przepięknym filmem. Dostajemy informację. Dziewczyny, jest 2003 rok, wiecie, nawet nie ma jeszcze smartfonów, nie ma jeszcze Facebooka. Ale słuchajcie, jest jakaś supermoc, która wszędzie was widzi, więc nie wychodźcie z domu, zostańcie w tym domu. W tym samym domu, gdzie rodzi się oczywiście Peter Parker. Więc nagle mamusia Petera mówi: ojoj, rodzę. Przy tym jest Ben Parker, paramedyk, ziomek, który zna się na tym wszystkim, który usłyszał, jak te trzy dziewczyny wyjdą z domu, umrą. I co robi Peter Parker? Znaczy, przepraszam, Ben Parker. Ben Parker mówi: dobrze, chodźmy wszyscy do auta i jedziemy, żeby nasza mamusia urodziła Peterusia. Zamiast powiedzieć: dziewczyny, nikt was tutaj nie znalazł przez tydzień, posiedźcie jeden dzień, ja tu wrócę za kilka godzin, nic wam się nie stanie, bo nie ma powodu, żeby coś się stało. To jest poziom żenującego debilizmu, ale to nie jest poziom artystycznego debilizmu. To jest poziom nam jako twórcom nie zależy. Częściowo tej naszej pięknej ekipie 5 scenarzystów i story twórców mamy trójkę osób, która zajmuje się produkcją, czyli producentów, czyli osoby, które nie są twórcze, tylko dają hajs, bo mają hajs. I one są odpowiedzialne i mają wpisane tutaj scenariusze. Mamy dwie osoby, które pracowały przy scenariuszu Morbiusa, czyli osoby, które prawdopodobnie są desygnowane przez Sony. Róbcie te gówniane filmy, bylebyśmy nigdy już nie stracili prawa do Spidermana, bo to jest nasza ostatnia deska ratunku, zanim umrzemy jako Sony. Madame Web nie jest dla mnie filmem i cieszę się, że ma mniejszy procent niż Morbius. Mam nadzieję, że z czasem Morbius się wybije jeszcze i wiem, że Morbius da wam jeszcze więcej radości. Pamiętajcie, Morbius ma większą radość nawet na Rotten Tomatoes, bo fani dają mu 70%, 70% fanów pozytywnie ocenia, a nasza Madame Web dobija do 50%. To jest prawie niespotykane. Zmęczyłem się w uj, przez was się zmęczyłem, bo mówicie, idź, obejrzyj, zrób recenzję. Nie chciałem, wczoraj, nie chciałem, przedwczoraj, obejrzałem ten film na walentynki, nie chciałem o nim gadać, nie chciałem postów robić, bo jestem tak poirytowany tą kupą, którą dostałem i to wszystko przez was. No Trzymajcie się.